Dzień dobry, witam serdecznie, Julia Trawińska. Zapraszam dzisiaj do rozmowy o zdrowiu. Moim gościem jest Sylwia Pogorzelska, autorka książki dotyczącej właśnie jej historii onkologicznej. Sylwio, bardzo Ci dziękuję. Jesteś naturoterapeutką, więc o zdrowiu wiesz dużo.
Teraz, od niedawna.
Teraz.
<laughs>
Okej. A jak to było wcześniej? Bo e, napisałaś książkę o swojej historii, bardzo trudnej historii i chciałabym dzisiaj o tej historii porozmawiać.
No, zanim dostałam diagnozę, to mogłabym powiedzieć, że jeśli chodzi o dbanie o siebie, dbanie o zdrowie, to najłatwiej odwzorowałoby to powiedzenie dziecko we mgle. Czyli tak, czyli absolutnie nie miałam zielonego pojęcia o tym, jak się należy odżywiać, w jaki sposób należy dbać o ten swój rytm okołodobowy, w jaki sposób należy zadbać, nie tylko mówię o takim, wiesz, sporcie, że ktoś mówi zadbaj o siebie, żeby schudnąć, a jeśli już miałam się na czymś koncentrować, to na pewno tylko na tym, żeby schudnąć.
Jednak. Okej.
Natomiast nie miałam zielonego pojęcia, co to znaczy w ogóle jakieś zrównoważone jedzenie i tak dalej.
Mhm.
I dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem, jak porównam sobie tamten czas sprzed ponad sześciu lat i dzisiaj, to myślę sobie, Boże, patrząc pod, biorąc pod uwagę to, jaką dzisiaj mamy dostępność wszystkiego, to wszyscy powinni być zdrowi.
Jaką wiedzę.
Po prostu.
Tak, to prawda. Kilka lat temu, teraz mamy rocznicę kolejną.
Za chwileczkę, dosłownie za dziesięć dni.
Tak, teraz dokładnie. Teraz jest rocznica, szósta rocznica, tak. Z tego co pamiętam.
Mhm.
Bardzo trudnego czasu w Twoim życiu.
Zależy, jak na to patrzeć.
Mhm.
Trudnego na pewno z punktu widzenia leczenia, natomiast to był absolutnie przełomowy czas w moim życiu i ja zawsze mówię, że nawet jeśli może się to wydać kontrowersyjne, że choroba jest takim momentem, kiedy możesz zdecydować, czy, ty, czy tobie naprawdę chce się żyć, czy jednak tak, czy ty chcesz sobie zostać w takim trybie, w jakim jesteś.
Mhm. I co dalej? To jest bardzo ciekawe, bo ja w gabinecie bardzo często słyszę od pacjentów albo po prostu rozmawiając gdzieś, a ja nie chcę żyć długo. Ja nie potrzebuję żyć długo.
Naprawdę?
Tak. E, bardzo wiele osób, młodych osób niestety tak myśli. I e, jest to trochę przerażające, ale jest coraz też więcej osób, które myślą o tym, żeby żyć długo, ale w zdrowiu.
No to może my, mówią takie osoby, które, którym po prostu nic nie dolega, bo to, co ja obserwowałam u moich koleżanek pacjentek, to desperacką próbę życia, więc myślę, że łatwo jest tym, którzy się jeszcze nie borykają z przewlekłą chorobą.
Mhm. Właśnie. To jest jedno, albo osobom, które patrzą na tą starość, na te choroby, są naszymi, naszymi przyjaciółmi, rodzinami i widzą, jak cierpimy, prawda?
Tak.
Kiedy pacjenci cierpią.
Tak.
Kiedy pojawiła się diagnoza, powiedz mi, co było przed diagnozą? Bo powiedziałaś o tym, że nie byłaś świadoma tych, tego stylu życia, tak? Medycyny stylu życia, medycyny funkcjonalnej, nie wiedziałaś jeszcze wtedy, że to istnieje.
Tak.
Więc jak to było z diagnostyką?
Z diagnostyką. Generalnie ja byłam bardzo karnym pacjentem, bo być może Cię zaskoczę, ale dla mnie y, diagnoza, dla mnie samej diagnoza była zaskoczeniem, dlatego że ja na badaniach byłam bardzo regularnie, co pół roku.
Mhm. Okej.
Ja pochodzę z rodziny, gdzie było mnóstwo chorób.
Mhm.
Moi rodzice zmarli bardzo wcześnie, moje siostry młodsze zmarły i jakby ja bardzo dbałam o same badania, nie dbałam może o ten styl życia, ale bardzo dbałam o badania.
Mhm.
I bardzo regularnie robiłam badanie U S G.
Okej. U S G piersi mówimy tutaj.
Tak, U S G, U S G piersi.
Mhm.
I żeby było śmieszniej, to ja robiąc to badanie od dwa tysiące piętnastego wiedziałam, że mam w piersi guza i dwóch, trzech lekarzy to bagatelizowało.
Mhm.
Pamiętam, że wyjechaliśmy na wakacje na Sri Lankę ze znajomymi i będąc na wakacjach zadzwoniła mama jednego z naszych znajomych, żeby go poinformować, że ma raka płuc. I ja wtedy pomyślałam sobie, że jak tylko wrócę z tej Sri Lanki, to pierwsze co robię, to idę na badania, bo już minęło chyba wtedy siedem albo osiem miesięcy, na pewno dłużej niż zwykle i że muszę sprawdzić koniecznie, co to jest. I zostałam skierowana na biopsję. I mimo tego, że zostałam skierowana na biopsję, to byłam u kolejnego lekarza, który uznał, że nie ma sensu robić tej biopsji, bo wszystko jest w porządku. Natomiast i tak minęło jeszcze chyba, minęło chyba trzy miesiące, bo uznałam, że skoro, nie wiem, dwóch lekarzy mówi, że jest w porządku, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Ale po dwóch miesiącach miałam takie, bardzo trudne to jest do wytłumaczenia, ale ja miałam tak silne przeczucie, że ja po prostu mam raka, że mm, no, wybrałam się do kolejnego lekarza.
Mhm. A coś cię bolało? Były jakieś sygnały, symptomy? No bo czułaś tego guzka, że on jest. Wiedziałaś, że on jest.
Tak, czułam go od dwa tysiące piętnastego roku, więc on jakby ja już się do niego też przyzwyczaiłam.
Tak.
Natomiast ten moment, kiedy zdecydowałam się po... To się w ogóle zbiegło w czasie, bardzo ciekawe to jest dla mnie, dlatego że poszłam do lekarza, kiedy wyczułam guz pod pachą. A wyczułam ten guz pod pachą yy, trzy miesiące później, prze, po, po tym yy, wcześniejszym badaniu U S G. I to był moment, kiedy podjęliśmy decyzję o drugim dziecku i ja odstawiłam tabletki antykoncepcyjne. I w ciągu trzech miesięcy, właściwie to w ciągu dwóch miesięcy, bo pod koniec kwietnia odstawiłam tabletki i w ciągu dwóch miesięcy poczułam, że mam po prostu guza pod pachą. I wtedy jak poszłam do lekarza, to już wiadomo było, że to jest na, na pewno nowotwór, to już było widoczne w U S G. No i oczywiście cała diagnostyka po kolei, rezonans, założenie karty, tak.
Założenie karty pacjenta
Moja rodzina, myślę, że jeszcze wtedy miała takie mgliste przeczucia, że może to jest jakiś fałszywy alarm, natomiast ja już nie miałam żadnych wątpliwości. No i potem każde badanie po kolei dowodziło tylko temu, że trzeba będzie stanąć do tego.
potwierdzało. Ale, ale byłaś zdeterminowana.
No ja byłam bardzo zdeterminowana, bo miałam wtedy, moja córka miała sześć lat. To po pierwsze. Po drugie, byłam też taką osobą, która do momentu diagnozy byłam taką osobą, która wszystkiego się bała, nie podejmowała żadnych ryzyk, zawsze na wszystko nie było czasu. No, żyłam w takim właśnie świecie, w jakim większość ludzi żyje.
Mhm.
I nagle się zorientowałam, że właśnie chce mi się żyć, że naprawdę chce mi się żyć i że chce mi się żyć inaczej niż żyłam do tej pory, bo jest takie powiedzenie, które mówi, że nie da się zdrowieć w tym miejscu, w którym zachorowałaś, w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. I ja pomyślałam sobie, że to jest mój czas, że skoro może się tak zdarzyć, że mi się to po prostu nie uda, to ja teraz robię na sto procent wszystko, tak jak powinnam była robić, zanim dostałam diagnozę.
I kiedy przeszłaś? Terapia trwała jak długo?
Plan był na szesnaście chemioterapii, trzydzieści, szesnaście chemioterapii, trzydzieści radioterapii, pięć lat tamoksifenu i operacja. A więc bardzo.
Bardzo obciążająco.
Więc planowane to było, myślę, wszystko na jakieś osiem miesięcy. Ja skończyłam trochę wcześniej to leczenie z różnych względów. I co? I, ale od, od samego początku, jakby mimo tego, że wiedziałam, że będę robiła to leczenie klasyczne, to bardzo mi zależało na tym, żeby wspomagać organizm, żeby wiedzieć, co w tym organizmie jest, więc zrobiłam sobie mnóstwo różnych badań, również za granicą, żeby wiedzieć, czy to wszystko ma sens, bo jestem zdecydowaną przeciwniczką na przykład suplementacji w ciemno, bo nie wiem, bo komuś pomaga selen, to ja też będę brała selen.
Ja też, tym bardziej, że zajmuję się tą biochemią genetyczną, funkcjonalną, więc zdecydowanie ta personalizowana suplementacja konkretnie dostosowana jest najbardziej istotna.
No właśnie. Tak.
Tym bardziej, że w trakcie leczenia onkologicznego nie możesz przesadzić z tą suplementacją również.
Tak, myślę, że to jest jedna rzecz bardzo ważna i teraz, um, ale drugą rzeczą jest też to, że no, moją na przykład bolączką było to, że ja chciałam się suplementować, byłam prowadzona przez kogoś, to też nie było w ciemno, tylko byłam prowadzona przez kogoś na podstawie badań i mimo wszystko gdzieś u lekarzy słyszałam, żebym niczego nie brała, bo to zaszkodzi i tak dalej, ale tak naprawdę nigdy nie mogli mi powiedzieć dlaczego.
Mhm.
Ja jestem taka, wiesz, dociekliwa, że jeśli ktoś mówi, nie możesz tego robić, to ja chcę wiedzieć dlaczego, jakie będą konsekwencje, jeśli będę to robić. Um, więc to był taki trudniejszy moment, ale ja, ja byłam, już pomijając kwestię tej intuicji, która mnie naprawdę prowadziła w trakcie tej choroby, no to ja się po prostu doskonale czułam. Przecież to, z czym się borykają pacjentki onkologiczne, zwłaszcza w, chem- w czasie chemioterapii, no to są na przykład te wymioty osławione. Ja nie mam pojęcia, co to są wymioty w trakcie chemioterapii. Mnie nawet nie mdliło, w sensie nie miałam takiego odruchu zupełnie.
Ale zmieniłaś też sposób odżywiania w trakcie.
No tak, zmieniłam, ale to też mnóstwo błędów.
Myślę, że to mogło mieć duże znaczenie, prawda?
Tak, ale jak ci powiem na początek z mojej zmiany odżywiania, to będziesz wiedziała, że to nie, to, to nie był ten pomysł, <laughs> bo ja w pierwszym odruchu przeszłam najpierw na żywienie takie totalnie surowe. Yy, tak, to bardzo nie.
No to nie.
Yy, po trzech tygodniach takiego żywienia było mi tak zimno i było, byłam tak <laughs> zła na cały świat. Jadłam tylko w czwartki dorsza z rusztu.
Że było mi trudno, naprawdę. Ja, ja jeszcze zaczęłam już tę dietę, w cudzysłowie to nazwijmy, jeszcze zanim poszłam na chemioterapię i ja po czterech tygodniach chyba od momentu, kiedy zaczęłam tą dietę, uznałam, że nie dożyję do chemii, <laughs> bo jeśli będę na tym surowym, to naprawdę tak, byłam wykończona.
Byłaś wykończona.
Ja kocham mięso, po prostu nie jestem w stanie żyć bez mięsa.
Czasami tak jest.
Tak, tak.
Wielu pacjentów mam, e, którzy są wegetarianami, ale wielu pacjentów po prostu musi jeść mięso i też nasze badania to pokazują, że po prostu dla danego człowieka to jest absolutnie wartościowe.
Dla mnie tak, naprawdę. I e, tak.
Organizm sam odpowiada.
Mhm.
I zaczęłaś go poznawać na nowo.
W ogóle to w zasadzie trudno powiedzieć, że jak ja w ogóle dopiero się zorientowałam, że mam organizm. Chyba wtedy zorientowałam się, że to są jakieś naczynia połączone i że to nie może być tak wszystko każdy sobie, tylko że jednak trzeba mieć jakąś, um, jakieś porozumienie z tym ciałem. Więc faktycznie zaczęłam robić bardzo dużo rzeczy w takim sensie, że po pierwsze zaczęłam się uczyć tego organizmu, zaczęłam go słuchać i um, od razu chciałam powiedzieć, że jak ktoś słyszy, że czekoladę, to, to, nie, <laughs> to nie jest intuicja, <laughs> to nie o to chodzi. Ale naprawdę przyglądałam się temu, co mi służy. Myślę, że jesteśmy tak bardzo oddzieleni od tego, jakie sygnały ciało do nas wysyła, yy, że na początku w ogóle go nie, nie jesteśmy w stanie rozpoznać, ale potem można.
A czasami błędnie.
A czasami błędnie, czyli właśnie
A czasami błędnie, dopóki się nie zajmiemy nimi, dopóki sami nie przejdziemy pewnej drogi, to bardzo często ta intuicja niby na tą czekoladę wcale nie jest tą intuicją, a jest czymś innym, a czasami rzeczywiście może być tą prawdziwą intuicją potrzebę magnezu czy innych składników odżywczych.
tak. Tak, dokładnie tak. To prawda. Mhm.
Więc trzeba tutaj to analizować. Mamy sześć lat ciężkiej walki. Co, co czułaś, kiedy dowiedziałaś się, że to koniec, że jest dobrze?
Wiesz co, ja to czułam już wcześniej, dlatego że to oczywiście jakby nie moment, nie kanał, nie, nie, <laughs> nie te opowieści, ale ja wiedziałam dużo wcześniej, że ja po prostu jestem zdrowa, dlatego że ja we wszystkich swoich wystąpieniach zawsze mówię, że życzyłabym sobie, żeby każdy pacjent, który dostaje diagnozę, to od tego dnia, kiedy ją dostaje, to żeby miał taki paradygmat w głowie, że to nie jest moment, w którym staje się pacjentem onkologicznym, tylko moment, w którym dostaje diagnozę, to jest moment, kiedy on zaczyna zdrowieć, świadomie zdrowieć i wybierać takie elementy w swoim życiu, które do tej, po tej ścieżce zdrowia go po prostu poprowadzą. Więc ja, szczerze mówiąc, miałam bardzo krótki taki okres, kiedy czułam się pacjentem onkologicznym, bo byłam wtedy tym dzieckiem we mgle i dopiero zaczynałam szukać wszystkiego, rozglądać się i tak dalej.
Mhm.
Ale potem, jak widziałam, jak idzie to leczenie, jak ja się czuję, że to wcale nie jest tak, że jak dostajesz diagnozę, to po prostu, wiesz, wywrotka do góry kołami i po prostu nagle stajesz się pacjentem onkologicznym, z którym nie ma kontaktu. Tylko okazało się, że po diagnozie istnieje życie, że, że dalej pracujesz, dalej zajmujesz się dzieckiem, jakby nic się nie dzieje, oprócz tego, że powiedzmy te dwa, trzy, niektórzy pięć dni po chemioterapii są słabsi, ale poza tym nic się nie zmienia. I nagle uzmysłowiłam sobie, że to jest choroba, którą po prostu trzeba leczyć. No i teraz trzeba dać jej wszyscy, dać organizmowi wszystkie narzędzia, które pozwolą przez to leczenie przejść jak najszybciej. Więc ja nie mogę Ci odpowiedzieć na pytanie, co poczułam, jak się okazało, że to jest koniec, um, bo czułam to dużo wcześniej.
W trakcie.
Tak, ja nie czułam się osobą chorą.
A jak Bo chciałabym, żebyśmy powiedziały o badaniu, które po latach od diagnozy wykonałaś, żeby sprawdzić, czy coś tam się dzieje, czy nie, czy jesteś bezpieczna. Powiedziałyśmy o U S G. Oczywiście na pewno była też mammografia w międzyczasie wykonywana, prawda?
Była, no i to umówmy się, no nie jest to najprzyjemniejsze badanie.
Tak.
Dla mnie było w ogóle bardzo emocjonujące badanie, jeśli chodzi o mamografię. To było najbardziej, jedno z najbardziej emocjonujących badań, jakie kiedykolwiek miałam, bo dla mnie to badanie jest po prostu okrutne. Tam się dzieje tyle rzeczy w głowie. Wtedy, kiedy już wiesz, że ja już byłam wtedy po rezonansie i wtedy, kiedy wiesz, że jest ten guz i nagle po prostu, wiesz, robisz badanie, gdzie masz splaszczoną całkowicie, wiesz, jak liść pierś i myślisz sobie, Boże, czy to pękło, czy w ogóle, wiesz, no mnóstwo masz takich, takich myśli w głowie i ono jest takie ograbiające z intymności to badanie. Jest, myślę, że jest jednym, dla mnie osobiście było najtrudniejszym badaniem ze wszystkich, nie tylko ze względu na ból, który temu towarzyszył, ale również emocjonalnie, intymnie, dużo, dużo granic tam dla mnie w tym badaniu jest przekraczanych. Rezonans już lepiej, U S G też lepiej, natomiast żadne nie daje takiej intymności na przykład jak thermalytix, który poznałam dużo później tak naprawdę, bo go nie było.
No bo go nie było. Dopiero tak naprawdę pojawił się pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w naszej klinice i, i otwiera nowe ścieżki diagnostyczne.
Tak, ja w ogóle to jest dla mnie bardzo ciekawe, ponieważ na mojej drodze zawsze pojawia się wszystko w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie i wtedy, kiedy to jest potrzebne. I żeby było zabawnie, to ja już słyszałam dużo wcześniej o termografii i nawet się powoli przyglądałam tej termografii i myślę sobie, kurczę, może zrobię sobie takie badanie i zobacz, tak się zdarzyło, że nigdy nie zrobiłam takiego badania, dopóki nie trafiłam do Was tak naprawdę i wtedy się, um, i wtedy pomyślałam sobie, kurczę, fajnie byłoby, gdyby każda kobieta, ale i mężczyźni, bo mężczyźni przecież też chorują na raka piersi,
Tak.
żeby mógł sobie, mógł, mogła sobie przebadać w takim, wiesz, zaciszu trochę, w takim bardzo intymnym, e, łatwym, intymnie miejscu, tak bym powiedziała, e, nie ograbiona z tych wszystkich właśnie e, ważnych dla kobiety rzeczy. E, Ja byłam zaskoczona, a poza tym, ponieważ ja jestem w gorącej wodzie kąpana, no to umówmy się, że dla każdej z nas najtrudniejsze nie jest badanie, nieważne jakie to jest badanie, najtrudniejsze jest czekanie na wynik. To jest najdłuższy czas w życiu, jaki musisz poświęcić na wiedzę, to jest ten, kiedy czekasz na wynik, a tutaj no, wynik jest od razu i nawet jeśli...
Zdecydowanie. Wynik jest od razu. Ten pierwszy wynik jest od razu, tak?
Tak, tak, tak.
Ten pierwszy sygnał, bo powiedzmy też, czym jest ten thermalytix. Jest to ta nowa diagnostyka, to jest termografia, tak, bo jest to termografia.
Mhm.
Ale do tej pory w Polsce ta termografia, o której ty myślałaś, to była termografia, którą musiał opisać człowiek.
Tak.
To była, to było badanie, które też trwało około dwóch, trzech tygodni, czekanie na wynik, aby ten człowiek mógł zobaczyć te zdjęcie, obejrzeć, zobaczyć, gdzie są zmiany termiczne, które mogą wskazywać na zmiany nowotworowe albo po prostu na zmiany funkcjonalne w piersiach A tutaj mamy dodatkowo sztuczną inteligencję i to jest dla mnie tym przełomem, którym, dla którego zdecydowaliśmy się wprowadzić tę rewolucję w Polsce, bo mamy w ciągu trzydziestu sekund, piętnastu, dwudziestu sekund już analizę czterystu tysięcy punktów.
Mhm. To jest w ogóle jakiś game changer dla mnie.
Mhm.
Zwłaszcza, że <clears throat> jak byłaś u mnie na live'ie, <clears throat> to mówiłam o tym, że ja sobie tam podglądałam na monitorze, <laughs> czy wszystko jest w porządku.
Co się dzieje?
I wiesz, jak ktoś ma, ja myślę, że wiem, że konsultujecie te badania z radiologiem, onkologiem tak. i że czasami trzeba poczekać na ten opis. Natomiast umówmy się, że na szczęście mam, wydaje mi się, że jednak większość waszych pacjentek, które przychodzą po to, żeby sobie sprawdzić, co się w tych piersiach dzieje, to będą jednak pacjentki zdrowe, którym będą potrzebne tylko jakieś minimalne zabiegi typu masaże limfatyczne czy coś takiego. I wiesz, i te, które będą zdrowe i to będzie widać w tym badaniu, to one będą to wiedzieć od razu. Po prostu na pewno im to powiecie, żeby nie musiały się denerwować, tak?
Zdecydowanie.
A bardzo dużo kobiet, które idą na takie badania już powiedzmy rezonansu czy tomografii komputerowej, muszą na to poczekać, więc mm, taki dobrostan też tych kobiet, które mogą wiedzieć od razu, że wszystko jest w porządku, nie?
No i niby od czasu wyleczenia, od czasu, od czasu mm, usłyszenia tej diagnozy, że już nie ma nowotworu, trochę czasu minęło.
Mhm.
Niestety musiałaś przejść operację.
Tak.
I wydawało się, że wszystko jest w porządku. Pojawiło się nowe badanie,
Sześć operacji.
dlatego powiedziałam operację.
<laughs> Okej.
<laughs> Dokładnie.
Mhm.
E, I pojawiło się nowe badanie, no i ta ciekawość zaprowadziła Cię, po, po kontakcie z moją mamą, zaprowadziła Cię na badanie i znowu był, no właśnie,
Tak. Klops. To jest bardzo ciekawe, yy, dlatego że mm, no po sześciu operacjach możesz się spodziewać, że mogą być tam różne rzeczy. Ja jeszcze mam tak zrobione, yy, zrobioną tę pierś po, po nowotworze, że mam siatkę, która jest twarda i ciągle dawała mi tam jakiś stan zapalny, który generalnie był widoczny w U S G, yy, no ale zawsze było opisywane jako B I RADS trzy i, i po prostu do obserwacji yy, co pół roku. Natomiast ja nie lubię, jak mam stan zapalny w organizmie. Wolałabym, żeby nic mi się tam nie tliło. I pomyślałam sobie, okej, dobra, ja nie przestałam, bo też chciałabym to podkreślić, że to, że ja wyzdrowiałam, jakby nie spowodowało, że przestałam się interesować onkologią i przestałam szukać nowinek, bo myślę, że to wręcz przeciwnie, szukam ich jeszcze bardziej niż wcześniej, bo teraz mogę ze spokojną głową, a nie mam wyścigu z czasem.
wręcz przeciwnie.
I myślę, że tak dużo ludzi, kobiet nie wie o możliwościach, że ja już gdzieś tam poruszając się w tym świecie, jest mi łatwiej nawet dotrzeć do takich rzeczy, zwłaszcza że bardzo często też same osoby zgłaszają się do mnie z jakimiś nowinkami, ja się temu przyglądam i zresztą tak było w, w waszym przypadku i myślę sobie, dobra, pójdę sobie, sprawdzę. I to jest naprawdę dla mnie teraz już zabawna historia, ale
Wtedy nie było do śmiechu.
<laughs> wtedy nie było mi do śmiechu absolutnie, dlatego że widziałam, jak twoja mama y, próbowała zrobić wszystko, żeby mnie nie zdenerwować tym, co myśli o tym, co widzi właśnie na ekranie komputera i była bardzo powściągliwa w tym, co mówi. Natomiast wiesz, no
Bo chciała poczekać na decyzję onkologa, radiologa.
tak, dokładnie. Natomiast umówmy się, że wiesz, już jestem starą wygą, <laughs> jeśli chodzi o leczenie, więc tak, znam też swoje piersi, więc wiedziałam, że tam miodu nie ma, ale zaczęłam od razu działać.
I już znasz też swoje piersi.
Więc faktycznie okazało się, że ten stan zapalny u mnie, o ile pamiętam, to jest pięciostopniowa skala i on był u mnie na pięć wtedy. Naprawdę ja nawet pokazywałam u siebie na mediach, jak to wygląda pierś, która nie jest w stanie zapalnym i pierś, która jest w stanie zapalnym. I to jest po prostu, tę prawą pierś miałam zielono-granatową, a lewa była po prostu purpurowo-czerwona, z pomarańczem, z żółcią i jeszcze ta nieszczęsna sztuczna inteligencja zaznaczyła obszary, które są...
Te miejsca, które właśnie były zapalne.
Tak. Mhm.
I teraz to nie jest, to, to, to znowu nie była diagnoza, której nie dało się zwalczyć.
No oczywiście, że tak, bo przede wszystkim twoja mama mi powiedziała o masażach limfatycznych.
W specjalistycznych masażach właśnie piersi u osób, które się na tym znają.
O... Tak, dokładnie. Co ciekawe, okazuje się, że w Polsce jest bardzo mało takich osób, które się zajmują, e, pojedyncze osoby.
Pojedyncze osoby.
Moja przyjaciółka Ewa, która leczy się w Portugalii, u nich w Portugalii um, masz mastektomię, jak tylko zagoisz się, zdejmą ci szwy, to kolejny etap to jest rehabilitacja piersi. Ja w ogóle nie słyszałam.
Wraz z masażami, z węzłami chłonnymi, tak.
Tak, tak, tak. Oczywiście, że są, nie wiem, masaże limfatyczne, takie głównie u kobiet, które mają pousuwane węzły chłonne, ale to tylko po to, żeby nie miały tych zastojów limfatycznych w ręku. Ale ja w Polsce nigdy nie słyszałam, mam nadzieję, że jest coś takiego, ja tego nigdy nie słyszałam, żeby była rehabilitacja piersi po mastektomii.
Zdarza się.
To ja nie trafiłam niestety na żadną dziewczynę, która by mi powiedziała, że była rehabilitowana po mastektomii. W sensie stricte mówimy o piersiach. A ponieważ mam no naprawdę doskonałego specjalistę od masażu, tak, od takiego masażu, to, to się od razu umówiłam. No i okazało się, że po czterech tygodniach, jak po, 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 ponowiłam to badanie, no to z, z tej pięciostopniowej skali jestem na jedynce.
Czyli wiemy, że nawet po nowotworze, nie tylko w trakcie, w trakcie nowotworu, nie tylko przed nowotworem, ale przede wszystkim po chorobie nowotworowej nie powinniśmy zapominać o diagnostyce.
No nie, ja w ogóle sobie nie wyobrażam czegoś takiego, żeby w ogóle ktokolwiek, to jest oczywiście moje postrzeganie, bo znam takich ludzi, którzy po prostu wzięli chemię, wrócili do swojego życia i, i sprzed i wszystko jest okej.
Ja też. Sprzed.
Daj Boże, żeby to było na jak dłużej. Natomiast wiesz, ja myślę, że to sama ze swojego doświadczenia już wiesz, że jak zaczynasz pogłębiać tę wiedzę i, i widzisz, ile jest zależności między jednym a drugim, to trudno już jest żyć tak nieświadomie, nie?
Bardzo.
To już nie wybierasz tego sernika jakiegoś z polewą czekoladową, tylko kurczę, no jakoś zależy ci na tym. No ja mówię, że my tutaj na planetę Ziemia dostaliśmy taki pojazd w postaci naszego ciała i nie mamy najmniejszego problemu z tym, żeby zapłacić w samochodzie O C, A C, żeby dbać o ten samochód, <laughs> czy przegląd.
Czy przegląd?
Ananas czasem nam szkoda.
Natomiast tak, ja myślę, że najczęściej nam szkoda. Najczęściej nam szkoda i w ogóle myślę, że w Polsce praktycznie nie istnieje coś takiego jak profilaktyka, że dopóki się nie popsujesz, no to jakoś tam sobie idzie. I na przykład dla mnie ten, ten moment, kiedy zrobiłam sobie u Was to badanie, był o tyle też ważny, że myślę sobie, kurczę, jest mnóstwo takich lekarzy, którzy mówią, że stan zapalny w miejscu operowanym to jest sytuacja często podbramkowa, dlatego że komórki nowotworowe lubią stany zapalne, lubią się tam gromadzić i wcześniej czy później może się tak zdarzyć. Zresztą znam takie przypadki.
Może się rozwinąć.
Znam takie przypadki takiej mojej koleżanki, która na przykład miała bardzo duży stan zapalny w mostku, miała obustronną mastektomię i też tak było, nie, to jest stan zapalny, stan zapalny, stan zapalny i wznowa okazała się dokładnie później, kilka miesięcy później, wznowa miała dokładnie w tym miejscu, gdzie miała stan zapalny.
Czyli podsumowując, nie tylko badamy anatomiczne zmiany, ale badamy też zmiany funkcjonalne, właśnie czy jest ten stan zapalny. I to daje nam to badanie.
Absolutnie tak uważam i myślę, że dzisiaj przy tej świadomości również pacjenckiej no nie można bagatelizować żadnego stanu zapalnego, że to jest po prostu pierwsza czerwona flaga, która powinna mówić, dobra, to już jest najwyższy czas na to, żeby, żeby naprawdę zajrzeć głębiej do tego organizmu i szukać przyczyn.
I szukać przyczyn. Sylwio, dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję.
Życzę Ci bardzo dużo zdrowia.
O, to jest jedyne życzenie, które przyjmuję zawsze w ogóle w każdej ilości. <laughs>
Tak, więc żeby to zdrowie zawsze było, żebyś rzeczywiście cieszyła się tym zdrowiem i tym życiem w zdrowiu jak najdłużej. Bardzo dziękuję za poświęcony dzisiaj czas.
A ja dziękuję za zaproszenie.
I zapraszam Państwa serdecznie do subskrybowania kanału. Zapraszam na kanał facebookowy, jak również kanał instagramowy Sylwii Sylwia Pogorzelska, gdzie możecie zobaczyć jej książkę, gdzie możecie zamówić e-booki, gdzie możecie zobaczyć, zobaczyć naszego live'a dokładnie.
Zobaczyć naszego live'a.
I zapraszam do zadawania pytań w komentarzu. Postaramy się odpowiedzieć na nie jak najszybciej. Do zobaczenia.